Mhm.
Teraz kontynuujemy tak jak wam obiecałam. I mam już poukładaną stajnię. Później się będę za chwilę bawić. Teraz wam powiem, gdzie wszystko jest. Tutaj to jest Paulina. Bo widać, że jest starsza trochę. Bo jest taka bardziej rozmyta farba. A to jest Julia. No stań tu. Stań tu już. No stawaj. O. Tu jest pani Maja. Ona jest weterynarką. I ona stoi tutaj koło stajni, jakby w razie komuś coś stało właśnie. Właśnie jej telewizor spadł. Tutaj patrzyła na ręce jednego konia. Tak wygląda ten rentgen. Z tej strony ma tablicę ciała konia, a z tej strony ma rentgen. Ma komputer, na którym ma wyświetlone. Ma taki komputer, ja to pokażę. Taki. Ma też takie
Stetoskop to się nazywa.
jak tego to nie umiem tego wypowiedzieć.
Stetoskop.
Ma tutaj do prześwietleń takie coś i apteczkę. A ona się otwiera. I wszystko, że mi tutaj odpadło, ale oczywiście jak odpadnie, to idzie włożyć. Tutaj jest lekarstwo. Ops. Jak ono wygląda? Brązowe. I bandaż <coughs> na konie. A właśnie Julia i Paulina idą się zapytać pani Mai, czy ma ona bandaż <coughs> na konia, bo tak, czy nie bandaż, tylko lekarstwo, bo ich konie tutaj.
Teraz jeszcze Julia spadła. A, nie spadaj, dobra. Ją położymy, bo ona tutaj coś za często spada. Ten tak położymy. A, to wszystko się buli. To tutaj damy. No i teraz ona na niby stoi. Mamy tutaj przyczepę. Tylko że niezbyt wiem, gdzie jest to do zamykania, gdzie to jest tu. Tak ona się prezentuje. Tutaj są takie, jakby wam to pokazać. Tutaj może przez te dziurki. Tutaj są takie dwie, małe dziury. Tutaj może być picie, a tutaj jedzenie, albo tutaj jedzenie, a tutaj picie. Zobaczcie sobie. Tam są takie dziurki.
No to otwórz dach. Przecież idzie otworzyć.
No tak wygląda. Teraz jest jeszcze takie wejście tutaj do konia. Z przodu, bo żeby z tyłu nie ryzykować. Się nie kopnął, a tutaj... A, tutaj się siodła uprzęże, tutaj się chowa i się zamyka.
A czy dźwiga się dach, nie?
Tak, dźwiga się.
No to pokaż. No.
Tak, tylko że raczej tak to ten... Później będziecie musieli to jeszcze raz tam włożyć. Ops. Dobrze. Teraz samochód ma tutaj takie otwierane drzwi. Tutaj widać, co tu jest. Nie znam się na częściach samochodu. Tutaj wiem, że tu są drzwi. O, tutaj chyba wiem, to jest radio.
Głośnik.
No, głośnik do radia. A tutaj tak samo jak z drugiej strony. Są nalepki koni na drzwi. I dach jest szklany. Oraz tu się otwiera i można zamknąć. I ma tutaj taki bagażnik, można tak.
Tego się podczepia tą przyczepę, nie?
O, tak. Tutaj się... I do tego wozu też idzie. Ale również może ktoś naprawiać auto, jak się zepsuje. Tylko jak to teraz ja otworzę? O, teraz. Tutaj on gdzieś ma silnik, nie znam się na autach. Gdzieś tutaj ma silnik. Tutaj gdzieś ma tam takie rzeczy w środku. Tutaj może tak na niby zabawię ktoś naprawiać.
I odkładamy auto też na swoje miejsce. <coughs> Teraz przechodzimy do stajni. To się tutaj to może pierwszy zaczniemy od tej strony. Tutaj widzimy Anię, jak zakłada siodło koniowi. Jeszcze nie jest podpięte popręg. Właśnie podpina. To jest Ania. Czekajcie, trochę mogę. O tak, to jest Ania. A to jest Gracja. To jest Gracja. I Gracja to jest chłopak jakby. Niby coś. Teraz przechodzimy jednak tam, bo tutaj jest koń. Znaczy, bo tutaj już mówię do stajni, a stajnia tamten. Tutaj nie ma akurat nikogo, żadnego konia. I mam płotki <clears throat> nie z koni Schleich, bo mi zabrakło i tak sobie nie miałam, więc musiałam sobie dodać. A te są oryginalne z koni Schleich. Ale to też nie było z tego zestawu. Ale to było. Możemy otworzyć okna. Jak ktoś tu jeździ, żeby się tak bardziej wywietrzyło z powietrza. Oczywiście te też można otworzyć. No i tak to się prezentuje. A teraz mamy tu kolejny boks. To jest taki boks. Taki boks jakby pojedynczy. Że on nie jest tak jak w stajni, tylko <laughs> taki jeden. Oczywiście można zdjąć daszek. Tutaj jest napisana tabliczka. I tak on wygląda. Oj, a i tak. Można jeszcze tą tabliczkę odczepić, można zawiesić. Kto jak woli. Wolę mieć zawieszoną. Tutaj widać dragona. Dragon to jest kucyk. Nie jestem pewna jakiej rasy, więc nie powiem, <laughs> bo nie jestem pewna. Szetlandzki to chyba nie jest. Szetlandzki. Nie będę was wprowadzać w błąd, więc w sumie nie wiem, czy w ogóle jakieś będę wiedziała. I on właśnie sobie nogami pomaga tylnymi, żeby dosięgnąć do jabłek i marchewek. Tutaj. A tutaj jest gumka.
Jak ona się prezentuje. I ona też chce, bo ona też, tylko że ona nie stoi na tamtych nogach, tylko ona po prostu tak sobie będzie jadła z tych dziurek, które są na tym. I tutaj są czerwone jabłka, marchewki, zielone jabłka. Tutaj jest jeszcze takie malusie poidełko. Nie poidełko, ale taka buteleczka z mlekiem. Oj, Amelka, nie przewracaj się. Muszę to tu przyczepić, bo inaczej. A, no przyczepię się. Dobra, chyba muszę to wziąć. Nie chcę się to przyczepić. Nie. Dobra, mam. Piję z butelki. Nazywa się on Baby. To jest ona, Baby. Baby. I ona pije z buteleczki. A tutaj mi się gumka przewróciła. Gumka i Baby. Ty za mamą nie powtarzaj. Się przewracaj. Dobra. A tutaj Amelka właśnie patrzy, czy będę na jakimś niby jeździć, czy się nie zapytać, czy może jeździć. A, nie spada mi to. Dobrze, teraz jest ten największy moment, gdy przechodzimy do stajni. Pierwszy element to jest tutaj. Tutaj. Nie przewracajcie się, dziewczyny. Chodźcie. No. Pierwszym elementem to jest Laura. I tutaj jest Madzia. Madzia. A drugi to są takie, to są nie właścicielki, bo właścicielką jest ona, ale to są jakby takie pomocnice. One nie jeżdżą, ale pomagają. <coughs> Właśnie Zuzia prowadzi Kirę na nowym kantarze, który był już z tej serii. Znaczy w sensie z tej stajni. No i go prowadzi. Pójdzie z nim tam, gdzie jest No, bo mi się mylą Ania. No i <clears throat> tutaj jest jeszcze derka jedna i skrzynka. Skrzynka. Tam są. A teraz jeszcze tutaj. Oj, tutaj będziemy musieli głębiej. Tu. To ja wyjmę może. Tutaj była Gracja w myjni razem z Anią, a tutaj jest Wanilia, czyli jego dziecko i jego żona Lawenda. I oni mają zamkniętą tam bramę dalej, ale mają czerwone jabłka i zielone. Tutaj jest czteroosobowa rodzina. Pierwszy to jest Burza. Burza się tak prezentuje. Tak, występował w filmiku, pokazywałam rzeczy, które dostałam na Mikołaja, na dzieciątko. Na Mikołaja chyba. To pokazywałam. To jest... No, się tam jabłko. To jest Stella. Ona ma dwa plastry na nodze. I to jest Bella to jest. Powiedziałam Bella. Nie, już nie. To jest Bella. No i ją też mogliście widzieć w tamtym filmiku, gdzie otwierałam kalendarz adwentowy. Tam jest jeszcze moje dzieci. Druga to jest dziewczynka Stella. Trzecia znaczy dziewczynka Stella. A czwarty to jest Brązek. I tutaj mamy kolejne. To tutaj jest Seweryn. I tu jest jeszcze Sawanna.
Jego żona. I mają tutaj dziecko Mowgli. Mowgli. To jest chłopak. Mowgli. Zobaczcie. I on jest na pastwisku, bo one mają całe drzwi otwarte. Oni tam mają połówkę, że mogą napatrzeć. A oni też mają połówkę. Teraz przyjdźmy do nich. Kira to jest żona od Baldiego. Baldi został sam w boksie. I patrzy właśnie przez okienko, które może patrzeć, bo wyjść nie może, bo jest zablokowany na kłódkę. I tutaj też jest zablokowany na kłódkę. A tutaj też jest zablokowany na kłódkę. No a więc tak wygląda moja stajnia. No to już kończymy. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie i pa!